Przystąpił do ewaluacji programu ochrony powietrza dla województwa małopolskiego, a następnie przystąpi do oceny uchwał w sprawie wprowadzenia ograniczeń i zakazów w zakresie eksploatacji instalacji, w których następuje spalanie paliw przyjętych przez Sejmik Województwa Małopolskiego, czyli tak zwanych uchwał antysmogowych, i dostosowanie ich do aktualnej sytuacji społecznej i ekonomicznej mieszkańców Małopolski. Przegląd petycji i tegoż wniosku, a także tych, których dzisiaj nie obradujemy, bo ich było wiele, stanowił będzie istotną przesłankę do dalszych pogłębionych analiz w ramach aktualizacji programu ochrony powietrza dla województwa małopolskiego i uchwał antysmogowych. Szanowni Państwo, proszę o przyjęcie tej uwagi. Jednocześnie chciałem poinformować, że w wyniku przyjęcia przez zarząd jednogłośnie tego stanowiska zarząd będzie głosował przeciw uchwale w punkcie trzydziestym pierwszym o odrzuceniu petycji wielokrotnej, tym samym opowiadając się za przyjęciem intencji autorów tej petycji. Podobnie zarząd zajmie stanowisko przeciw wobec petycji w punkcie trzydziestym drugim, trzydziestym trzecim i trzydziestym czwartym, czyli te, które są wymienione w kolejności w tym dokumencie, który Państwo dostali. Jeśli chodzi o punkt trzydziesty piąty, który też związany jest z tymi zagadnieniami, zarząd się tym nie zajmował, ponieważ tam jest defekt formalny, prawny i merytorycznie nie było przedmiotem naszym rozpatrywanie tego punktu. To tytułem uzupełnienia uzasadnień do ciągu tych uchwał, które są przed nami, a za chwilę pewnie będzie dyskusja. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy pani poseł zechce zabrać głos w pierwszej kolejności?